Co w czasie pandemii mogą robić innowatorzy edukacyjni? Pomagają uczniom po to, żeby oni mogli się uczyć innowacyjnie. Moimi Państwa gośćmi są Joanna Król-Mazurkiewicz i Mariusz Mazurkiewicz ze słupskiej firmy Roboludek. Roboludek to firma?
Roboludek.
Roboludek to fajni ludzie.
No tak się nazywamy.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w telewizji Słupsk. Spotykamy się dlatego, że Państwo pomagają uczyć się uczniom. Na czym ta nauka, na czym ta pomoc Państwa polega?
To znaczy tak, w ogóle prowadzimy zajęcia z robotyki i z matematyki dla dzieci w wieku przedszkolnym i dla dzieci ze szkół podstawowych. No ale sytuacja, która zaistniała od połowy marca w naszym kraju, no zmusiła nas do tego, żebyśmy zawiesili tą naszą działalność, którą dotychczas wykonywaliśmy. No siedząc w domu zastanawialiśmy się, w jaki sposób możemy wesprzeć dzieciaki i jak pomóc, a wiemy, że pomoc jest potrzebna szczególnie dzieciom z rodzin zastępczych, z rodzin uboższych, więc już w sumie od kilku lat współpracujemy z Przemkiem Kacą z Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
PCPR.
Tak, właśnie. Jesteśmy tam wolontariuszami, przychodzą do nas dzieciaki nieodpłatnie na zajęcia nasze, więc w sumie jakaś tam współpraca już się nawiązała od dłuższego czasu. Pomyśleliśmy, że komputery, które właśnie niedawno mieliśmy przygotowane na sprzedaż, przekażemy dzieciakom właśnie z rodzin zastępczych i z domów dziecka z okolic Słupska.
Odsprzedaż.
Po to, żeby one zdalnie mogły się uczyć.
Tak, jak najbardziej.
Dokładnie tak, ponieważ pojawiły się głosy na temat tego, że są braki w dostępie, że rodziny wielodzietne mają jeden komputer na wiele osób, a u nas te komputery akurat były jeszcze co prawda nieprzygotowane, ale żeśmy to szybciutko przygotowali.
Głosy
Wszystkie komputery zostały odświeżone, zostały wgrane systemy na świeżo, nowe z licencjami, no i zostały przekazane dzieciakom nieodpłatnie, na zawsze do właśnie edukacji zdalnej, żeby mogły w jakiś sposób zaistnieć, tak, w tym
ożywione.
Ale Państwo nie tylko przekazali swoje komputery, swoje prywatne sprzęty, ale również namówili innych, żeby zrobili dokładnie to samo.
Tak. Tak, pomyśleliśmy, że w sumie jeżeli mąż jest takim specem od ożywiania sprzętu takiego już zaśniedziałego, że tak powiem, ogłosimy to na grupie Widzialna Ręka facebookowej w Słupsku. I zgłosiła się do nas pani dyrektor Step Edukacja. Przekazała nam 20 tabletów, które długo, długo leżały już w pudełkach, więc mąż, próbując je ożywić, udało się odświeżyć 18 sztuk.
20.
I zaraz po tygodniu Jak my przekazaliśmy 8 laptopów, przekazaliśmy Przemkowi 8 nieprzespanych nocy, tak, oczywiście, bo mąż tam po nocach nasz
Po tygodniu nieprzespanych nocy. <laughs>
Wskrzeszał te sprzęty.
duży pokój wyglądał rewelacyjnie, potykaliśmy się o kable, śrubki i w ogóle, ale było przy tym dużo zabawy i fanu i przekazaliśmy Przemkowi właśnie 18 sztuk tabletów.
No i 10 laptopów.
No i wczoraj właśnie kolejne 2 laptopy, mój stary i jeszcze z rodziny też mąż ożywił i Przemek wczoraj przyjechał i kolejne laptopy przekazaliśmy. Więc w sumie 10 laptopów dotychczas i 18 sztuk tabletów. Myślę, że to jest taka fajna liczba.
Ale akcja, że tak powiem, idzie dalej. Kolejny laptop się przygotowuje, także cały czas nad tym pracujemy. Więcej mam pracy teraz, jak jest taka właśnie niby przerwa, niż miałem w trakcie normalnej pracy i w szkole, i w Roboludku.
Panie Mariuszu, czy możemy za pośrednictwem Telewizji Słupsk mogą Państwo też zaapelować do innych osób, które jeśli mają tablety, a ich nie używają, jeśli mają tablety, które trzeba odrobinę naprawić po to, żeby potem one mogły pomagać uczniom, mogą się do Państwa, do Roboludka zgłaszać?
Jeżeli mają... Oczywiście, że tak. Jeżeli ktoś ma laptopa, który już po prostu leży sobie, a jeszcze działa, tak? Jeszcze, że tak powiem, ma ładowarkę i się włącza, ale może być starszy, może gdzieś tam właśnie już nikt go nie używa, on sobie leży, to wtedy jak najbardziej ja go mogę odświeżyć, wgrać mu wszystko na świeżo, na nowo, posprawdzać i przekazać dalej.
No bo to jest ważne, żeby podkreślić, Ale też jest ważne, żeby podkreślić, żeby te laptopy czy tablety no nie były popękane, poniszczone.
No, żeby nie były uszkodzone, tak? Bo jak już są całkowicie uszkodzone, jasne, żeby się
Żeby się nadawały do pracy.
Właśnie, tak.
nadawały do użytku, tak? Nie muszą być nowe, mogą być starsze, byleby można było z nich korzystać, tak?
Mhm.
Ale co jest ważne, jeszcze trzeba powiedzieć, że już robiąc tą akcję, wymyśliliśmy, że po prostu my jej nie zakończymy, jak już się zakończy nauczanie zdalne, tylko po prostu będzie ona już trwała ciągle. Więc jak już wrócimy do normalności, jeżeli można to tak powiedzieć, to rodzice nasi roboludkowi, matludkowi albo wszystkie osoby chętne mogą do nas przynosić ten sprzęt i na bieżąco będzie on ożywiany, ale już wtedy troszeczkę w innej formie. W jakiej?
No ponieważ ja jestem też nauczycielem w zespole szkół agrotechnicznych, uczę informatyków, przyszłych informatyków, więc postanowiłem, że z tymi naszymi przyszłymi młodymi informatykami będziemy, z uczniami będziemy po prostu je serwisować i przekazywać dalej. Jeżeli będzie taka potrzeba, to w ramach zajęć praktycznych będziemy wspólnie z nimi je pobudzać do nowego życia.
Czyli wszyscy będą...
A młodzież się będzie uczyła w tym czasie.
A młodzież będzie się uczyła, jasne.
Właśnie.
Pani Joanno, Panie Mariuszu, Państwo nie tylko przekazują te dary elektroniczne, ale również środki zabezpieczenia dla medyków. Proszę o tym opowiedzieć, bo to też jest bardzo ważna sprawa i tutaj też można pomóc Wam, żebyście Wy mogli pomagać dalej.
No tak, wspólnie z Politechniką Koszalińską, z moim byłym wykładowcą i promotorem, panem Królikowskim, profesorem w tej chwili już, postanowiliśmy drukować przyłbice dla medyków i dla wszystkich, którzy potrzebują takiej indywidualnej ochrony, ponieważ my dysponujemy dwoma drukarkami, nasi pracownicy, nasi trenerzy też mają w domu prywatne swoje drukarki, więc na 4 drukarkach zaczęliśmy w cudzysłowie produkcję przyłbic i doszliśmy do tego, że prawie 40 takich dziennie drukujemy. Możemy po prostu je przekazywać. Bardzo dużo takiego sprzętu po prostu poszło. Politechnika.
Do kogo on trafił?
To znaczy to było tak, najpierw wysyłaliśmy te elementy wydrukowane do Koszalina, tam przyłbice były montowane, łączone z pozostałymi częśćmi i w tym samym czasie z Koszalina otrzymaliśmy plastik do przyłbic i gumki, czyli pozostałe potrzebne elementy i przygotowaliśmy je tutaj.
No tak.
I kilka dni temu przekazaliśmy już przyłbicę komendantowi Straży Miejskiej w Słupsku, Pawłowi Dyjasowi. Przekazaliśmy je dla policjantów również wczoraj i jesteśmy w kontakcie z muszkieterami Szpiku. Też już mamy dla nich odpowiednią ilość, jaką potrzebują, przygotowane.
No i lokalne firmy, które też potrzebują takiego pracy z klientem, też się odzywają i też przekazujemy.
Na przykład Bar Maja w Słupsku też się do nas odezwał.
Także jest to nieodpłatne. Dostaliśmy wsparcie i z Politechniki, bo tam nam wysłali trochę filamentu, dużo filamentu od nas z firmy żeśmy przeznaczyli. Uczniowie nasi też mieli troszeczkę i zakupiliśmy tutaj też ze współpracą z firmą 3D Active z Warszawy.
Ale też kupiliśmy z Warszawy.
Wsparła nas i za niewielkie pieniążki przekazali nam z 10 filamentów, z których też powstają cały czas na bieżąco, się drukują od rana do nocy, drukarki pracują i na bieżąco się drukują te maseczki. Także jesteśmy w stanie jeszcze wspomóc, jeżeli ktoś potrzebuje takiej indywidualnej ochrony, to może się odzywać i możemy
No, działamy. Może się do nas odzywać też.
Choćby przez profil facebookowy.
Jasne, jak najbardziej.
Tak, jasne, jak najbardziej.
Mhm. Ale też...
Ale co ważne jest, no jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że nie robimy w związku z tym żadnych zrzutek, nie prosimy o wpłaty, po prostu staramy się to robić w zakresie własnym.
Proszę.
Także
Ale jeśli ktoś ma materiał, choćby ten filament, o którym pan Mariusz mówił, może wam przekazać po to, żebyście wy zrobili z tego te środki zabezpieczenia dla funkcjonariuszy, choćby czy dla medyków.
Jasne, tak.
tak.
Także jak najbardziej jesteśmy do dyspozycji, póki sprzęt działa, drukuje, to jesteśmy w stanie produkować.
Pani Joanno, ale nie tylko zajmujecie się pomocą, ale W tych czasach też zapraszacie dzieci do zabawy. Jak można się z wami bawić?
No tak, bo my strasznie ubolewamy i tęsknimy za naszymi dzieciakami. Naprawdę jest nam smutno, że nie możemy prowadzić zajęć i się z nimi spotykać tak na żywo.
Naprawdę to bardzo lubimy.
Tak, tym bardziej, że nauczanie u nas zdalne no nie udałoby się tak w 100%, ponieważ nasze pomoce, klocki i roboty, cały sprzęt, który wykorzystujemy, no wiadomo, dzieci nie mają tego w domu. Ale
Ale
co roku organizujemy w naszym Roboludku i Matludku taki konkurs Krąki Łąki. W ogóle wszystkie informacje na temat tego konkursu są u nas na naszym fanpage'u na Facebooku Roboludka. Jest to post przypięty u górze, także od razu każdy zobaczy. Nagraliśmy tam krótki filmik. No i ogłosiliśmy pierwszy raz ten konkurs online.
no jest otwarty dla wszystkich ze Słupska i okolic, dla wszystkich dzieciaków.
I dla wszystkich, tak,
To jest konkurs polegający na zbudowaniu dowolnej tak naprawdę budowli z Lego, takiej, która czyni dobro, tak?
z umysłu. Czyni dobro na świecie.
Jest jakimś pozytywnym elementem w tym naszym skomplikowanym teraz czasie.
Czyli budujemy dobro z klocków.
Tak, także zapraszamy wszystkie dzieciaki.
Dokładnie tak. Każdy wytwór wyobraźni dzieciaków jest to konkurs, w którym będzie można wygrać nagrody. Jest podzielony na dwie grupy wiekowe, są maluszki, są starsi.
Tak, mamy przygotowane nagrody fajne, bo większość Lego.
Do kiedy można się składać i wysyłać wam zdjęcia?
Już można cały czas składać, jest on już od 3 dni, od wtorku ruszył.
Od wtorku ruszył, tak. 2 tygodnie jest na to
2 tygodnie czasu jest na zbudowanie. Głosowanie będzie też na Facebooku, będzie można, bo to trzeba zbudować, powiedzieć troszeczkę o tej budowli swojej, nagrać króciutki filmik, wrzucić filmik na Facebooka i będziemy tam dokonywać, że tak powiem, przeglądu
i wrzucić filmik.
Jak rozumiem, wszystkie szczegóły na Państwa profilu
autorskiego.
Tak, wszystko jest.
facebookowym są.
Wszystko jest na stronie i na Facebooku wszystko jest.
Bardzo dziękuję za rozmowę pani Joanna i pan Mariusz, dwa pozytywnie zakręcone i niezwykle uśmiechnięte, radosne roboludki ze Słupska. Pomagajmy sobie i pomagajmy roboludkom, żeby oni mogli pomagać nam wszystkim.
Pozdrawiamy.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.